Czacie. Adrian, jak idzie to wyciszanie przed walką zgodnie z zaleceniami pani psycholog?
Bardzo dobrze.
Skutecznie? Ta apka działa, którą masz na telefonie? Masz taką apkę, pokazywałeś, że sprawdza ci czas, kiedy jesteś w tych social mediach.
A, mam, no mam.
I czujesz, że jest mniej? Rzeczywiście widzisz to też?
No siedzę mniej, tak ze dwa razy mniej na pewno siedziałem. Może nawet więcej?
A za Twitterem się nie stęskniłeś? No bo tam jednak twoja armia.
A, mówią mi czasami chłopaki.
<laughs> Że coś tam jest, tak?
<laughs> Coś tam mówi, ale coś takie śmieszne to mi mówią, a tak to nawet nie wiem, co się dzieje.
Mhm. No jesteśmy tak naprawdę na 2 dni przed walką. Ty masz swoje takie już przyzwyczajenia, swoje takie rytuały związane chociażby z tym, że masz ze sobą obok siebie tutaj Bartka Gładkowicza, który włazi z tobą do tej sauny i zbija tam dzielnie wagę. Pytałam go dzisiaj, jak ważnym elementem tych twoich przygotowań tej ostatniej prostej jest, a jak będzie dla ciebie ważne to, że jednak zabraknie go w narożniku w sobotę, no bo nie będzie z tobą na gali.
Nie ma to znaczenia.
Nie ma znaczenia.
Nie, śmieję się. No, wiesz, Bartek też ze mną było pierwsze trzy walki, cztery w KSW tego nie było, nie? No bo jeszcze nie trenował u nas, więc potem był, więc jestem dziś, wiesz, przyzwyczajony.
Mhm.
Kamil Kraska będzie u mnie, nie?
Mhm.
To też taka wartościowa wymiana.
Fajnie.
Jeśli chodzi o to, że nie ma Bartka, to że będzie Kamil, no bo to jest mój jeden z głównych sparring partnerów, nie? Z którym robię w parze.
Mhm. No dobrze. Zapytałam o to wyciszanie, zapytałam o te rytuały. Co poza wspólnym zbijaniem wagi z Bartkiem robisz w ciągu tych ostatnich 2 dni?
<clears throat> Ja?
No?
Wyciszam się.
No to już wiemy.
To nie, no odpoczyję.
<laughs> A dasz sobie zabrać telefon?
Ja oddałem żonie. No nie mam telefonu.
Serio? To nie odda ci już.
No nie, bo nie potrzebuję.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Zacząłeś coś mówić, że poza telefonem to co jeszcze? Tym wyciszeniem?
Pojedynek szachowy mam ze Szpilą umówiony na jutro.
Seriously?
No.
O Boże, take my money, nagrajcie to, to może być bardzo ciekawe.
Będzie live na Instagramie z tego.
Ekstra. A ty w ogóle grywasz w szachy, czy to będzie tak, że się teraz będziesz dzisiaj uczył, żeby coś tam jutro ze Szpilą pokazać?
Coś tam gram.
<laughs> Okej, no dobrze. Adrian, troszkę się zrobiło przetasowanie na karcie walk. Pudzianowski spadł do 6. walki.
A właśnie, why, coś stało?
Wiesz co, to chodzi o rzeczy związane z El Clasico?
Chyba El Clasico jest o 22, dlatego oni po 21 chyba 30 wyjdą, chyba o to chodzi, wiesz?
Tak, więc żeby... Jest.
Tak mi się wydaje, ale...
Okej, rozumiem.
Jest, bo oczywiście pierwsze jakieś takie komentarze, które można było przeczytać w internecie, to już KSW się obraziło na Pudziana, zrzucili go tam na mniej ważną walkę i tak dalej, i tak dalej.
Nie wiedziałem, że jest zmiana. Myślałem, że jest postawiona.
No dla ciebie nie ma, tak? Ty miałeś być w main evencie i w main evencie jesteś. No dobra. Nastroje. Gdzie jesteś teraz taki wyciszony i tak dalej? O czym myślisz, na czym się koncentrujesz? Nie wiem, jakie ćwiczenia mentalne wykonujesz? Bo to jest też, myślę, bardzo ciekawe dla ludzi, którzy oglądają teraz nas na żywo.
Na zbijaniu wagi.
<laughs> Na zbijaniu wagi.
Jestem skupiony. Wiesz co, to zobaczymy. No, dziś zacząłem współpracę z... Przytniecie to?
No, znaczy jesteśmy na żywo, to nie przetniemy. Ale ty no, masz prawo, jesteś zmęczony. Adrian, ja pierdzielę. No umówmy się, bądźmy ludźmi, co?
Z Beatą i z Zofią.
Bądźmy ludźmi. Mhm. Tak.
I co? No i zobaczymy, jakie będą tego... <laughs>
Następstwa? <laughs> Dobrze, mam nadzieję, że nie konsekwencje.
No ja jestem bardzo zadowolony i widzę duże zmiany. Zobaczymy, jak to będzie w klatce, ale na ten moment jestem bardzo zadowolony.
Zdradzisz nam, ile zostało do zbicia? Możesz nie mówić konkretnie, ale czy mniej, czy więcej niż zwykle?
Czy mniej niż zwykle?
Albo więcej.
Czekaj, no ostatnio biłem się z Mamedem. To muszę wrócić do walki z Michaliszynem Igorem.
Wcześniej. Mhm.
No mniej.
Mniej. Dobra. Okej.
Mniej, mniej.
Okej. No już Patka mi tu zdążyła powiedzieć, że już ją wkurzasz, bo jesteś głodny i niedopity i tak dalej, więc już się nie może doczekać tego, żeby ta waga została zrobiona. Jak wyglądają te ostatnie dni u was w domu? Przestajesz wieszać pranie i już jesteś nie do zniesienia?
No.
<laughs> To najkrótsze i najbardziej rzeczowe odpowiedzi, jakie słyszałam. Dobrze. Adrian, no to w zasadzie trzy ostatnie rzeczy, o które chciałam zapytać. Po pierwsze, to mimo wszystko chcę cię zapytać o twój typ na walkę Michaliszyna i Artura Szczepaniaka. No to jest jakby pytanie brzmi, jak sądzisz, z którym z nich się spotkasz po wygranej, po obronie pasa? Jeżeli rzeczywiście taka sytuacja nastąpi, to czy ty typujesz na swojego następnego rywala tutaj właśnie Artura, czy bardziej Igora? Obaj już mieli tą szansę i obaj stoją też przed taką kolejną szansą wywalczenia sobie jeszcze raz tego title shota.
<clears throat> Myślałem o tej walce.
No.
Trochę mi się zmieniło teraz pod koniec. Zależy.
Okej. A co myślałeś wcześniej, a co myślisz teraz?
It depends.
<laughs> It depends.
Jak będzie walka prowadzona w spokojnym tempie i tak powoli, przeglądowo, to Igor jest, wydaje mi się, mądrzejszym, bardziej analitycznym przeciwnikiem. A jeśli będzie się to działo szybko i Artur wpada takimi swoimi dziwnymi akcjami czasami, no to on się w nich odnajduje. Dziś potrafi w półdystansie kopnąć na głowę.
Mhm.
I to samo zrobił z Hojem, to samo zrobił z teraz z kim on wygrał. Trafił go hajem, a potem go dobił.
Z tym Lochorem? Lochorem.
Lohore, to było to samo, nie? Też w półdystansie gdzieś z takiej bliskiej zmieścił tą nogę więc zależy, jak będzie tempo walki dyktowane. Tak bym dawał 55 dla Igora, że jest mądrzejszy, w walce bardziej analityczny i 45 dla Artura.
Mhm. Mhm. Mhm, dobra. Jakby o typy na inne walki, myślę, że nie ma sensu też gdzieś tam ciebie męczyć, to więc dwie ostatnie rzeczy, zanim, bo na pewno pojawią się jakieś pytania z czatu, więc pozwolę sobie je zadać. Spina na media treningu, tak? No, widzieliście się z narożnikiem Andrzeja, z Michałem Balcerczakiem.
Ja tutaj zapytałam Bartka Gładkowicza wcześniej o to, o co tam dokładnie poszło i czy musiał cię trzymać. No Bartka zdanie było takie, że doszło do tej waszej męskiej wymiany groźnych spojrzeń i trochę za dużo słów padło. Chcesz się podzielić, co padło, czy chcesz to załatwić po gali i o tym pogadać?
Załatwię to po gali.
Okej. <laughs> No dobra, ja cisnąć nie będę. Z czatu mamy jakieś pytania? Tak?
Tak.
No dobra, no to lecimy.
Bartosz, widać, że cię męczy waga. Czy nie uważasz, że wydarzenia medialne już w ostatnim tygodniu oprócz ważenia medialnego nie powinny się odbywać?
O, to jest bardzo ciekawe pytanie.
Tak uważam.
Nie powinno być już okej.
A bo pamiętam, że mówiłeś o tym przed, no już przy okazji tej gali chyba, że ostatnio było tego bardzo, bardzo dużo. Jak to teraz wyglądało? Czy ograniczyłeś, czy się nie udało ograniczyć?
Relatywnie.
No te aktywności medialne, wszystkie jakieś wywiady, nie wywiady.
Ale o czym?
Versus to, co robiłeś na KSW.
Nie, to ograniczyłem. Na przykład w środę mi już chcieli wkołować, oczywiście, żebym we wtorek pojechał na Media Day, został do środy, to wszystko odwołałem. W środę wywiad nie zostawałem w Warszawie.
Okej. Jak dużą masz swobodę w takim właśnie mówieniu nie, jeżeli organizacja prosi, żebyś coś zrobił?
Nie wiem.
Dogadujecie się tak partnersko bardziej?
No nie, staram się robić wszystko, co do mnie należy, no ale jakby już teraz wywiad odpuściłem na tę ostatnią chwilę.
Okej.
Bartosz, co zrobisz, jak przegrasz z Andrzejem?
Myślałeś o tym w ogóle? Dopuszczasz do siebie taką myśl?
Nie mówmy o rzeczach, które się nie wydarzą.
Czy nie myślałeś?
Nie mówmy o rzeczach, które się nie wydarzą. Mówmy o czymś, co się może wydarzyć. Czy na przykład ja go poddam. <laughs>
Czego najbardziej obawiasz się ze strony Grzebyka? Jedna rzecz.
Pozwu.
Zbijanie wagi trwa, rozumiesz? Zmęczenie jest, ale bystry umysł został.
Czy będzie przytula z Andrzejem po walce?
Przytula spiona, cokolwiek?
Nie.
Jednoznacznie.
To już chyba to o tym mówiliście, ale Bartosz Słodziaku, oczywiście Oczesynko Gangster, jak zareagowałeś na przesunięcie walki Pudziana tak nisko, czy nie boisz się ewentualnego odpływu ludzi z hali na waszej walce?
O, to też jest ciekawe pytanie.
To ciekawe w sumie, no.
Może się tak wydarzyć. Ale nie wiem, zobaczymy, ale może się tak wydarzyć. No, bo Pudzian jak skończy, bo to wiadomo, że połowa hali czeka na walkę Mariusza. Tam jest przyjście na walkę Mariusza. A że walka Mariusza będzie trwała 30 sekund, no może do minuty. <laughs> To mogą szybko pójść, no.
Są zawodnicy, którzy mocno zwracają na to uwagę. Pamiętam, jak Marcin Różalski po swojej ostatniej walce zwrócił uwagę na to, że ej, kurde, wy wychodzicie, a my jeszcze mamy kilka rzeczy do powiedzenia. Może to mieć dla ciebie w ogóle jakieś znaczenie, że ci ludzie wyjdą?
Nie.
Mamy to?
No nie no, to raz to pytanie jeszcze.
Jezus Maria, dobra, to trzy ostatnie.
Bartosz kumplu, oceń efekty przeszczepu włosów Surdyna, bo na bank zerkałeś z bliska z przyczajki.
No jak, przecież Surdy przyjeżdża do nas. Ja go chwalę cały czas, mówię, Patryk, a masz bujną grzywę. Ja to sam się śmieję, nie mogę się napatrzyć na ciebie. Nawet w parze z nim robiłem parter tam, jak był u nas i się śmiałem właśnie.
Czy nie bałeś się, że Andrzej wypije ten sok?
Właściwie to nie wiem, po co podstawiam ten mikrofon.
Ej, mógłbym się tego po nim spodziewać.
O Jezus.
Będzie czas.
Ostatnie.
No to nie ma, no bo czat się ożywił i zaczęły mi uciekać te pytania, ale chyba nie, no nie mamy na razie, no to możemy kończyć w takim wypadku.
Dobra, Adriano, bo przed tobą jeszcze, wiadomo, ciężka ta ostatnia prosta. Ja ci życzę, żeby poszła gładko i w miarę tak, jak sobie ty to wyobrażasz. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Bardzo to doceniam, że do nas przyszedłeś.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, widzimy się jutro.